Siemano YouTube, tu Bernard ze SnakeBarn. W dzisiejszym odcinku przygotujemy to oto właśnie terrarium na nowego zwierzaka, na zwierzaka, którego jeszcze u mnie na kanale nie było. A dodatkowo przygotujemy mu tą półeczkę. A dlaczego ona ma taki kształt? Dowiecie się w tym filmie.
Shall we begin?
Zanim zaczniemy, do całej tej zabawy będziemy potrzebować kilka bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, duży kosz na śmieci. Po drugie, szufelkę, którą będziemy wyciągać stare podłoże. Po trzecie, odkurzacz kominkowy. I po czwarte, coś, co jest na mojej hodowli od niedawna, ale już po tych kilku tygodniach wiem, że to była naprawdę dobra inwestycja. Myjka parowa. No i jedziemy. Po pierwsze, na start musimy tą półeczkę, a także nóżki do niej zaimpregnować, bo będą one narażone na czynniki wysokiej temperatury, dużej wilgotności, więc fajnie by było ją przygotować, żeby to nie było gołe drewno. I teraz tutaj sprawa, czego możecie użyć? Najlepiej użyć jakichś lakierów ekologicznych, lakierów chyba na wodzie, to się nazywa, ale jeżeli, tak jak ja, w tym momencie nie macie takiej możliwości, nie macie gdzie kupić, skąd wziąć takiego lakieru, może być prosta rzecz, która chyba jest w każdym domu. Ale zanim do tego przejdziemy, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na kształt tej półeczki. Jest on taki trochę bananowaty i różni się od standardowych półek w terrarium. Ale zanim wam o tym opowiem, śmieszna sprawa, jaka wyszła właśnie z tą półeczką. Otóż wbiłem do Castoramy od razu na piłę i z moim rysunkiem technicznym, którego wyskrobałem na jakimś starym paragonie, podbiłem do przesympatycznego pana Dominika i mu to pokazałem. Się zapytałem, czy jest w stanie coś takiego mi zrobić, bo coś takiego sobie wymyśliłem. To się zapytał, po co to? Ja powiedziałem, a, półeczka do węża. Przyjął moje zamówienie, zrobił, przeliczył, wyciął i sprzedał. Także z tego miejsca dziękuję Dominikowi z Castoramy, stary, bo dzięki tobie moi widzowie zobaczą półkę, której kształt moim zdaniem jest idealny dla większych dusicieli. No to okej, zacznijmy zabawę. Do impregnowania użyjemy zwykłej, czystej szmatki i oleju rzepakowego. Ponoć nadaje się jak najbardziej, więc nie będziemy się tutaj spinać, kłócić z fachowcami. Nakładamy trochę, zobaczymy, czy nie za mało. U, chyba trochę za mało. Ale ja to sobie szybko zrobię, a my zaraz przeskoczymy do sprzątania.
Słuchajcie, teraz nic innego jak gówniana praca terrarysty, czyli musimy to posprzątać. Nie ma innej opcji, naprawdę nie ma. Bierzemy się za to, wy liczcie mi czas. Start! Pierwszy etap mamy za sobą. Ile mi zajęło to? dwadzieścia sekund. Uff. Zaczynamy odkurzanie. Będzie głośno. Zaczynamy od końcówki bez szczotki. Ogólnie prosty, chyba najtańszy odkurzacz kominkowy jaki był. A sprawdza mi się rewelacyjnie. Ja nawet nie wiem, kiedy stąd śmieci wrzucałem, a gość cały czas odkurza. Więc jedziemy. I teraz, jak już mamy większe te paprochy pozbierane, na to idzie końcówka ze szczoteczką i staramy się to dobrze doczyścić. Uff, dalej ogień. Okej. Słuchajcie, pył w zasadzie pozbyliśmy się, podłoża pozbyliśmy się. Czas to wyczyścić. Nie no, bez przesady, przecież nie będę tego sam czyścił. Nie. Ja ogólnie to najgrubsze zrobiłem, niech to wypucuje. Już kurde ktoś inny. Kobieto! Chodź wyczyść to terrarium! Eee, jednak sam je wyczyszczę. Nie ma sensu jej przeszkadzać, wiecie, ogląda swój serial, więc... I przechodzimy do czyszczenia, do pozbywania się zapachu poprzedniego węża, do pozbycia się ewentualnych patogenów. Eee, gdzie raczej wątpię, żeby coś było, ale wolę dmuchać na zimne. Musimy się tego pozbyć. Wcześniej robiłem to za pomocą prostej rzeczy. Płyn do dezynfekcji, spryskiwanie, szorowanie, spłukiwanie tego, powtarzanie całej czynności. W tym momencie robię to już zupełnie inaczej, dużo szybciej, dużo łagodniej. Może nie nadaje się ten patent do drewnianych terrarii czy drewnianych rack systemów, chociaż też stosowałem i powiem wam tak szczerze, że całkiem się sprawdzało. Jeżeli jest dobrej jakości płyta, to nie puchnie, jeżeli macie zabezpieczone łączenia, to też nie powinna spuchnąć. Sprzęt gotowy, więc bierzemy się do pracy.
Czas na podłoże, a w tym wypadku, z racji, że jest to samica, która w tym sezonie będzie dopuszczana, jeszcze nie powiem wam z jakim samcem, ale z racji tego, że w tym sezonie ta samica będzie dopuszczana jako podłoże, użyjemy tektury falistej. Uff. Okej, dosyć spoko to spasowało. Zobaczcie, jak wygląda wersja bazowa. Uff. I teraz zabieramy się za to, w czym jest to najgorsze, czyli za półeczkę. Czyli za pomocą tego i tego muszę wkręcić to, to i to. Także zobaczmy, jak coś najwyżej będzie sito, ale spróbujemy. Uff, kurde, udało się. Słuchajcie, półka stoi. Obczajcie. Uhuhu, i to za pierwszym razem. Tak mniej więcej ta półeczka tutaj będzie się prezentować. Zajmuje ona około połowy długości i tutaj, jak zwrócicie uwagę, o tu ma wolną przestrzeń. Widzicie? To jest taka przestrzeń, gdzie ten wąż będzie sobie mógł wisieć, tutaj leżeć i jak coś, to tamtędy sobie schodzić i wychodzić. Uuu, ale czad, udało się. Jest, jest stabilna. Powaga jest stabilna, ale to przez to chyba, że przemyślałem, żeby była pod wentylacją. Kurde, czad, tu się opiera, tu się opiera. Uhuhu, pięknie. Okej, słuchajcie, terraryjko skończone. Możemy pokazać główną bohaterkę dzisiejszego filmu. Dam, da, da, dam, dam, dam. Widzicie tą piękność? Uff, jest to ogromny.
Duży boas, który trafił do mnie z pewnego źródła, ale jeżeli chcecie poznać historię i dowiedzieć się, skąd Barn bierze tego typu węże, to piszcie w komentarzu, bo to jest historia na zupełnie inny odcinek. Przyjrzyjcie się tej dziewczynie. Jest to samica Sharp Snow, czyli Sharp Albino Anery jeden. Jest naprawdę ogromna, jest świetna. Jest to kolejna składowa do moich projektów, która tak naprawdę już odkąd przyjechała do Polski, a przyjechała cztery lata temu, odkąd przyjechała do Polski, miała trafić do mnie. Ej, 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 mała! Czekaj, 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 czekaj. Wow. Ach, nie możemy jej spuścić na chwilę. Bardzo spokojna, bardzo wdzięczna samica. Zobaczcie, słuchajcie, spójrzcie na to oko. Totalnie. Oko Anery. Ruchliwa dziewczyna. Nie przedłuża, nie przedłużamy. Wpuszczamy ją do tera. I teraz, jak będziecie patrzeć na to, jak ta samica eksploruje po raz pierwszy swoje nowe terrarium, opowiem Wam, dlaczego po pierwsze wlatuje tektura w sezonie do samic boa, po drugie, dlaczego taką półkę postanowiłem zrobić. No to jedziemy. Tekturę wężom z gatunku boa cesarskich daję dlatego, że one zupełnie inaczej kopulują niż robią to pytony. Pytony kopulują tak, czyli samiec podwija totalnie ogon pod samicę i tak to wygląda. U boa cesarskich często wygląda to inaczej. Ogony są obok siebie. Przez to samce boasów mają bezpośrednią styczność z podłożem i czasami po całym akcie kopulacji, chowając swoje hemipenisy, czyli dwa penisy, <laughs> chowając je, mogą sobie wciągnąć odrobinę podłoża, co prowadzi do dalszych infekcji. Dlatego w sezonie rozrodczym, dlatego w momencie, kiedy dopuszczam swoje boasy do siebie, ja przenoszę samicę na tekturę. Nie robię tego w momencie, kiedy przedstawiam samce samicom, ale z racji tego, że już tutaj robiłem nowy zbiornik, nie chciało mi się tak szczerze dwa razy wyciągać tego podłoża i zakładać tektury, więc tutaj tektura już wlatuje, bo za niedługo też wleci samiec do tej samicy. Jest przeobłędna. Druga sprawa, co do półki i kształtu, jaki wybrałem, zauważyłem i osobiście mi się wydaje, że duże dusiciele nie do końca przepadają za takimi półkami, od takimi pełnymi. Oczywiście często w naturalnym środowisku wylegują się na jakichś skalnych półkach i w ogóle, ale w przeważającej ilości wypadków jednak korzystają z konarów i gałęzi. Dlatego chciałem zrobić mały prototyp, dlatego chciałem właśnie tej samicy zapewnić półkę, która by odpowiadała grubej gałęzi. Nie zajmuje dużo miejsca, jest stabilna, ma się wąż na czym oprzeć, ale też ten motyw zwisania takiego też będzie, myślę, dla niej odpowiedni, ale o tym tak naprawdę przekonam się już za jakiś czas. Mam nadzieję, że wąż, terrarium i ta półka Wam się podoba. Po pierwsze, wielkie podziękowania dla moich wspierających na Patronite. Naprawdę, wielkie dzięki. Po drugie, mam nadzieję, że wąż, terrarium i półka Wam się podobają. Co do funkcjonalności tej półeczki, na bank dam Wam znać. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli tak, łapka w górę. Jak nie, to w dół. Wasze zdanie się liczy. Trzymajcie się i życzę Wam miłej niedzieli. Hej!